Stacja Kultura to taki pomysł ciekawego dialogu sztuki słowa i sztuki obrazu. To znaczy połączenie fraszek Marleny Wilbik. Marlena Wilbik od lat pisuje fraszki, jest nazywana przez wielu Janem Staudingerem w spódnicy i wydała już chyba z siedem czy nawet osiem tomików fraszek, które mówią o codzienności, są takim zwięzłym obrazem tego, co możemy przeżywać w dzisiejszej rzeczywistości. I Marlena, wydając już kolejny tomik, wpadła na pomysł, żeby te jej fraszki zostały zilustrowane, czyli weszły w świat obrazu.
Klub pod Jaszczurami to jeden z najstarszych klubów studenckich w Polsce, który funkcjonuje od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. W związku z tym wszyscy studenci są nam bardzo bliscy. Wszelkie inicjatywy, które są podejmowane właśnie dla studentów, są inicjatywami, w których bardzo chętnie bierzemy udział. W związku z tym, kiedy dotarła do nas informacja, że jest taki projekt i są w to również zaangażowani studenci Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, no nie mogło nas w tym wszystkim zabraknąć.
Stacja Kultura służy promowaniu młodych ludzi. Jest to program pilotażowy w tym roku. Mam nadzieję, że w przyszłym roku zaistniemy, zaistniejemy szerzej. Gdzie w tym roku będzie wystawa prac studentów i uczniów szkół plastycznych w Częstochowie, w Krakowie, w Katowicach oraz w Radomiu na lotnisku. Miejsca dworców komunikacyjnych są bardzo ważne, bo po prostu jest duża rotacja ludzi i ta kultura dojdzie do większej ilości. Poza tym no, młodzi ludzie będą mieli możliwość zaistnienia. To jest bardzo ważne, żeby pokazać, że są. I że kultura nie jest elitarna, tylko jest dla każdego, bo jest takie mm, głupie, głupie odium, że kultura jest elitarna. Nie! Kultura jest dla każdego. Kultura jest dla każdego z nas. Każdy z nas może znaleźć jakiś element, który nam odpowiada. Nawet jak źle, uśmiecham się. Tak trzeba.